Ośmioklasisto, jeśli lubisz podróże i pracę z ludźmi, samoloty są Twoją pasją, chciałbyś zgłębić tajniki transportu, marzysz o pracy związanej z obsługą podróżnych w portach i terminalach, chcesz poznać funkcjonowanie portów i terminali lotniczych, kolejowych i drogowych, to Technikum Eksploatacji Portów i Terminali jest idealnym wyborem. Pamiętaj, że Z S P w Giebułtowie to pierwsza w Małopolsce szkoła kształcąca na tym kierunku. Dzięki współpracy z L S Airport Services praktyczna nauka zawodu odbywa się w formie praktyk na krakowskim lotnisku w Balicach. Nasi uczniowie uczestniczą w warsztatach organizowanych w Centrum Edukacji Lotniczej zlokalizowanego na terenie portu lotniczego w Balicach. Nauka języka angielskiego i niemieckiego w portach i terminalach oznacza poznanie fachowego słownictwa, które wykorzystasz w pracy zawodowej. Nasi uczniowie podczas nauki zwiedzają między innymi Port Gdański, terminal kontenerowy, port lotniczy Rzeszów-Jasionka i Śląskie Centrum Logistyki Gliwice. Uczniowie tego kierunku mają możliwość podróżowania pociągiem Pendolino i lotu samolotem.